Siemaneczko, z tej strony Kuba i zaczynamy serię, w której pokazujemy Wam wszystkie skateparki w Polsce, a na pewno te najlepsze. Zaczynamy sobie od skateplazy w Lesznie. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych plaz w całej Polsce. Dawajcie! Zbliżamy się do wejścia na park. Przed nami pokazuje się sekcja streetowa, w której mamy małe i duże mureczki marmurowe, większe i mniejsze rury, rury w dół, schody podwójne, potrójne, siedem, dwadzieścia, wszystko czego zapragniecie mamy. Przechodząc z sekcji bowlowej, przechodzimy na sekcję street, czyli przy samym wejściu skateparku. Sekcję bowlową pokażemy Wam za sekundę na sekcji street. Na pierwszy rzut mamy trzy małe kloce z rureczką w dół, płaski murek z kątownikiem. Idziemy obok, mamy krawężnik marmurowy, czyli idealnie tak samo jak na streetie. Małe dwa schodki z większym murkiem marmurowym, rurą w dół. Jak widzicie, rurek mamy tutaj przynajmniej z cztery, nie licząc tych w dół. Dawajcie, lecimy dalej. Patrząc po mojej prawej, mamy siedem schodów, rurę, hubę, jakiś taki wymyślny zjazd, wybitkę. Fajnie, bo jest wybitka z hydrantem, czyli idealnie tak jak na ulicy. Przejście dla pieszych. Na zakręcie dalej część streetowa, tym razem trochę większa, czyli double secik z złamaną rurą, dwie huby, które są naprawdę bardzo sympatyczne. Znowu przejście dla pieszych i tym przejściem przechodzimy sobie na sekcję trochę bardziej skateparkową, trochę bardziej dla początkujących. Mamy malutkie mureczki w dół, malutki manual padzik, mały flatowy murek, ale zarazem długi. E, lecimy sobie dalej. Mamy piramidkę, na której można zrobić naprawdę ciekawe loty. Trzy schodki, malutki London Gapik, na którym na pewno przykatujecie swoje pierwsze flipy, pierwsze popy i tak dalej. Piramidka, jakiś taki zawijas, żeby sobie spompować na dalszą część parku. Później skrzynkę na prąd. E, jak chcecie po prostu, możecie sobie włączyć i wyłączyć prąd. Nie no, żartuję, zespawali, kiedyś tam był secret spot, ale zamknęli. Ta przeszkoda uważam dla prawdziwych wyjadaczy, ponieważ kończy mi się przy szyi. Wskakujemy na nią z gapu. Nie do zrobienia jak na moje. Dobra, stoimy na kolejnej części parku. Jest ich tu naprawdę sporo. Uważam, że ten park jest potężny. Mamy rampę, z której dalej napędzimy się na wybitkę, na której mamy po prawej, po lewej mureczki, więc bardzo dobrze. Długa flatowa rura, W sumie po jednej stronie jest trawniczek, więc trzeba odhaczyć na swój sposób. Mega dobrze. Potem mamy jakiś murek, który chyba służy bardziej do siedzenia <laughs> niż do jeżdżenia, bo nie wiem, jak tutaj się na to napędzić, skoro na napędzie z jednej jest murek, a z drugiej jest koniec parku. Natomiast tutaj jest bardzo fajny gapik, który na pewno sobie dzisiaj polatamy. Metr, półtora, <laughs> wiemy, o co chodzi. E, fajne loty. Potem mamy jakąś taką rampkę, na której myślę, że ze spokojem e, możemy sobie <laughs> pozawracać. Schodki to już są takie większe cztery czy pięć schodów, super hubba. I przechodzimy do części streetowo-flatowej. Rura, o której wcześniej mówiłem, idealna, naprawdę fajna wysokość, a też nie jest taka łatwa. Jak wbijamy, trzeba odhaczyć, żeby zejść. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Mamy super mureczek do nauki, troszeczkę wyższy niż na sekcji, na której <laughs> mówiłem, że możemy się uczyć, ale długie murki, trzeba zejść triki w środku, super, mnóstwo flatu, na którym też możemy sobie pokatować. Po prawej mamy Artura, <laughs> trzy schodki, jakaś taka kombinacja ławek, rurek, gapów. Też naprawdę bardzo ciekawie idzie to wykorzystać. Myślę, że wam to nieco pokażemy. Muzyczka w tle już leci, a my lecimy na Londoniki, dawaj. Ah. O, o, o. Lecąc dalej, długa rura w dół, na której sadzisz kurwa <laughs> na której naprawdę, nie wiem jak na rowerze, na desce trzeba się dobrze zaklinować, żebyśmy nie spadli, nie przycięli tego, czego nie chcemy przyciąć. Obok mamy trzy duże kloce, które uważam, że są wielkości sześciu, siedmiu schodów. London Gapik wydaje się dość spory, natomiast wybitka robi robotę i naprawdę nie jest on trudny. Bardzo przyjemny locik, murek w jedną, jak i w drugą stronę. Widziałem już agentów, którzy wybijali się z góry, lecieli prosto w kącik. To nie takie proste, wybitka. No i ostatnia sekcja, sekcja bowlowa. Wspięliśmy się do góry, e, jesteśmy za Londonami. Tutaj mamy miskę, w której niestety nie ma kratki odpływowej. E, ta woda najprawdopodobniej będzie tu stała kolejny miesiąc, więc przeszkoda na ogół wyłączona z użytku. E, szkoda, fajnie sobie w nią polatać. Mamy fale mały kłoterek, którego e, nie widać z tej strony, ale zaraz wam pokażemy. No i mamy bowling, w którym też trochę wody stoi, no ale w nocy padało, więc niestety tu już kratki są, więc ta woda szybciej spłynie. Bowling naprawdę super zrobiony, czy pod rowery, rolki, dechy, hulajnogi też, <laughs> nie ma problemu.
Jak to na skateparku, niestety są śmietniki, ale do śmietnika wyrzucić już coś ciężko. Tak to perfekcyjnie, idealny rozpęd na całą sekcję, którą przed chwilą wam pokazaliśmy. Perfekcja. Dobra, jesteśmy na ostatniej części skateparku, czyli już na samej górze, nie skateplazy, na samej górze skateplazy. Mamy tu małe murki, bardzo skateparkowe. Gapik, o którym wcześniej mówiłem, idąc tutaj, prawdziwy amerykański spot, e, potężny gap. Kiedyś tu były krzaczki i trawa, teraz zostało tylko drzewko. Długi lot, wielkość dziewięciu schodków, które mamy zaraz obok. Tutaj już chyba najtrudniejsze hapy, najtrudniejsza rura, no bo największe, wiadomo, łatwo o przycięcie. Tak jak wiadomo, na nagrywkach nie do końca widać yy, wielkość tych wszystkich przeszkód. Jak widzicie, rura jest po pas, nie jest ona do kolana, jakby się wam wydawało, więc nie jest to takie proste. Następnie znowu gapy, które też już widziałem, jak chłopaki latają. Tu już są te krzaki, o których wspominałem, więc niestety nie jest to mały locik, albo niestety jest jakieś wyzwanie. Kolejny gapik, który jest trudny, bo później jest krawężniczek. Siedem schodów, bardzo przyjemna siódemeczka, nie wbija w ziemię. Rureczki też nie są jakoś super pionowe, fajnie zrobione. No i co? Został nam double secik do pokazania wam z góry, resztę już widzieliście. Skatepark uważam, że jest naprawdę mega sztosem. Czy dla streetowców, czy dla skateparkowców, dla tych, co lubią polatać, pośmigać na murkach, czy latać schody. Naprawdę park jest dla każdego. Jak to skatepark ma już swoich parę wad, czyli jakieś wcięcia, popękania. Pokażemy wam je za chwilę. Nie ma tego dużo, więc park naprawdę jest dużym sztosem. Z wielkich plusów, mega blisko na pociąg, sklep jest od razu za ulicą. Z dużych plusów jeszcze jest to, że mamy lampy na tym parku. Niedużo skateparków w Polsce to ma. Tutaj możemy na wieczorną sesyjkę jak najbardziej sobie przyjść. Z pierwszych minusów uważam, że przed wszystkimi schodami jest takie wcięcie, które nie tyle nam przeszkadza, co bardzo rozprasza przy robieniu triczków. Jak widzicie, koło delikatnie podskakuje. Przy London Gapie dokładnie ta sama sytuacja, czyli już trochę spękany beton, jak i żery w betonie.
Nie jest to jakieś super denerwujące. Mamy też parę spękań na murku. Nie są drażniące. Natomiast jak wbijesz prosto w tą dziurę, no to haczy kółeczko. Jeden z największych minusów, no to brak kratki. To łatwo, żeby utopić swój sprzęcik. Szkoda. Da się ominąć, natomiast jak wiadomo, nie zawsze decha jedzie tam, gdzie byśmy chcieli. No i jak i rowery, chyba tylko rolki nas się posłuchają, żeby tam nie wpaść. Ty. Ciekawym motywem też dookoła całej skate plazy jest taka jakby bieżnia, na której możemy czy skakać sobie flatowo, czy porobić jakieś manuale na murkach. Cokolwiek, jak chcecie, to sobie możecie zrobić nawet i wyścigi. Super, bo nie musimy się wszyscy cisnąć na park. Niestety rozpadało nam się, nie udało nam się nic więcej nagrać, ale wielkie dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia na innych parkach. Elo!